Agnieszka Radwańska i Dawid Selt, którzy niedawno obchodzili 7. rocznicę ślubu, mieli kolejny powód do radości. Tym razem sportowa para świętowała czwarte urodziny swojego synka, Jakuba. Radwańska, znana ze swojej dyskrecji w kwestiach prywatnych, tym razem postanowiła podzielić się radosnym momentem ze swoimi obserwatorami. Na swoim profilu na Instagramie Agnieszka opublikowała urocze zdjęcia z domowej uroczystości urodzinowej. Dekoracje były pełne kolorów, w tle widać było balony oraz girlandę z napisem Happy Birthday, co dodało uroczystemu charakteru. To rzadki widok, gdyż Agnieszka zazwyczaj unika publikowania zdjęć ze swojego życia prywatnego, a zwłaszcza związanych z jej rodziną. Agnieszka Radwańska i Dawid Selt poznali się w świecie sportu, gdzie Dawid pełnił rolę sparring partnera i trenera Agnieszki. Mimo obaw, że prywatne relacje mogą wpłynąć na ich zawodową współpracę, para postanowiła zaryzykować. Ich ślub odbył się 22 lipca 2017 roku w Krakowie, a 3 lata później powitali na świecie syna Jakuba. Teraz, obchodząc jego czwarte urodziny, mogą z radością patrzeć na to, jak ich mała rodzina rośnie i kwitnie. Czwarte urodziny Jakuba, syna Agnieszki Radwańskiej i Dawida Celta, były pełne radości i dziecięcej zabawy. Na uroczystości nie zabrakło smakołyków. Oprócz głównego tortu, który był ozdobiony ulubionymi postaciami z kreskówki Psi Patrol, na stole pojawiły się również słodkie babeczki oraz świeże owoce, takie jak maliny i borówki. To właśnie przy tym uroczystym torcie Jakub z zapałem zdmuchiwał urodzinowe świeczki, pod czujnym okiem swoich rodziców. Agnieszka i Dawid, choć rzadko dzielą się prywatnymi momentami, tym razem postanowili uczcić ten wyjątkowy dzień, publikując zdjęcia z uroczystości. Po zakończeniu kariery sportowej, Agnieszka Radwańska skoncentrowała się na życiu rodzinnym i osobistych przedsięwzięciach. Choć z dala od kortów tenisowych, nie straciła związku ze sportem, który tak głęboko wpłynął na jej życie. Wychowana w sportowej rodzinie, nie ukrywała, że chciałaby, aby jej syn również odkrył pasję do tenisa. W 2021 roku, w rozmowie z agencją Newseria Lifestyle, wyznała: na pewno swojemu synkowi będę pokazywać tenis. Jeżeli tylko będzie miał chęć, to na pewno będę chciała, żeby też grał zawodowo, bo jednak zawodowy sport to piękna rzecz. Sama byłam wychowana na korcie, więc czemu tego nie pokazać swojemu dziecku? Takie podejście Agnieszki pokazuje, że wartości, które kształtowały jej życie i karierę, są nadal żywe i mogą być inspiracją dla następnych pokoleń.